Juhu! Dzień dobry bardzo serdecznie, Zenon Lubomirski to Batman Studios. Moi drodzy, jakiś czas temu widziałem sobie w źródłach, przeglądałem sobie internet i widzę sobie, twoja twarz brzmi, brzmi znajomo, Julia Żugaj. Ostatnie miejsce, ósme. Naprawdę mnie to cieszy, normalnie mnie ta informacja cholernie mnie cieszy, ponieważ takie osoby jak ona nie powinny w ogóle brać udziału, być publiczne, tylko nigdy się nie powinny pojawiać, nie? Takich osób trzeba sprzątać ze świata, bo ona demoralizuje ludzi, nie? Muszę jeszcze raz nagrać to przesłanie, ponieważ ten film raptem cieszy się pięciowyświetleniową popularnością. Muszę dotrzeć do większego grona widzów, żeby wszyscy widzieli, że Julia Żugaj to zwykła idiotka i głąb, bo ona jest głąbem, nieudacznicą. Nie potrafi się zachować. Zresztą udaje, że jest taka miła i sympatyczna. Już widzę po jej twarzy, że tak naprawdę nie jest. Niestety znam osobę, która bardzo ją lubi. Jest to mój... Nie powiem kto, ale znam osobę na pewno i jest nieletnia. No i urodziła się w 2012. No ale więc niestety należy raczej do pokolenia, które będą uwielbiały influencerów. Ja jestem akurat starszego pokolenia. I uważam, że Julia Żugaj jest beznadziejna. Nie oglądam jej filmów, ale mój wspólnik Michał Zalewski też przeglądał jej profil i też uważa, że jest beznadziejny. Więc to co? Ja będę świętował, już zresztą świętowałem jej porażkę. Jest, jest, było super. <laughs> Bardzo mnie cieszy jej porażka. I mam nadzieję, że będzie ponosiła jeszcze więcej porażek. Dziękuję za uwagę. Zenon Lubomirski.